Dzień dobry. Kazimierz czeka na Was, ogródek sztuki też. Zapraszamy.
Kazimierz jest jak fantastyczna powieść, nigdy nie nudzi, zawsze warto do niego wracać. Kazimierz czeka na ciebie, Maja Wolny, pisarka.
Slawa Radov i Kazimierz na Ciebie czeka.
Kazimierz na Ciebie czeka. Obiekt noclegowy Agh Arta. Zapraszamy serdecznie.
Kazimierz na Ciebie czeka. Centrum Informacji Turystycznej. Zapraszamy.
Kazimierz na Ciebie czeka. Zapraszamy do Arkadii, ulica Czerniawy 1.
Kazimierz na Ciebie czeka.
Kazimierz na Ciebie czeka. Galeria Gena, Senatorska 9.
Kazimierz na Ciebie czeka. Restauracja Stary Dom.
Kazimierz na Ciebie czeka. Zapraszam, Janek Tuźnik z Teatru Klepisko.